Szczęść Boże.
Dzień dobry, witam serdecznie. Zresztą
W marcowym odcinku.
<laughs> nasza międzypokoleniówka, zresztą jak widać, prawda?
Tak, walczymy o światło, postaramy się ustawiać lampy, jak nam wychodzi albo nam nie wychodzi. Dzisiaj mi nie wychodzi, bo mi się te załamały,
Matko, zaczyna od marudzenia.
oto mi się załamał, statyw mi się załamał, no tak.
No dobrze. Mhm.
No co, że zamarudzę, ale widzicie, mamy jedną lampkę z tyłu, z przodu. Patrzymy, czy mamusia sobie złapie światło. Dasz radę złapać światło?
Świeci się.
Świeci się. <laughs>
Świeci się. Wszystko jest dobrze.
Naprawdę?
Oczy.
A co słychać u Ciebie?
No co to za pytanie?
No co słychać?
<laughs> Całą noc miała do rozmowy. Dzisiaj <laughs> mnie pyta. A wiecie dlaczego?
Jaką całą?
Bo dzisiaj taki odcinek właśnie wymyśliłyśmy sobie.
Zainspirowane <clears throat> sytuacjami.
Obserwując codzienne życie. I ten odcinek właśnie jest o tym.
O czym?
Zadowolona jesteś?
Mhm. Jestem zadowolona, ale wiesz, ale włosy mi do oczu wchodzą i w ogóle.
Oj, właśnie, widzicie, to o tym.
Tak, tak, o.
Ale bardzo ładnie wyglądasz.
Bardzo dziękuję, że bardzo ładnie wygląda, ale wiesz, mogłoby być lepiej, bo tam mogłabym się lepiej umalować, wiesz, no tak, taka miła jesteś po prostu.
O, i to najbardziej mnie denerwuje, słuchajcie. Właśnie ten odcinek jest o narzekaniu takim codziennym i o marudzeniu.
I o marudzeniu codziennym.
Tak, a zainspirowało nas taki, to znaczy zainspirowało, no tak, można tak powiedzieć, takie codzienne życie, taka sytuacja.
Znaczy w ogóle zaczęło się od wierszyka od siostry, który przeczytamy na koniec, później ta sytuacja, jeszcze ty opowiedz te dwie sytuacje.
Oj, wiele, wiele innych sytuacji, tak.
Ale opowiedz nam ze sklepu, opowiedz proszę.
No poszłam do sklepu szybciutko, myślę, zrobię sobie zakupy. No i przede mną stał pan i kupował no to, co uważał, tak? 10 tego, tego, 10 tego, tego, 10 tego, tego, a może jeszcze kawałeczek tego. No i kolejka się za mną ustawiła i nagle słychać, pani pyta, wiecie co? On po 10 tego kupuje. Druga mówi, kupuje każdy, ile potrzeba. A co? Następna się odzywa. Spieszy się pani gdzieś? Przecież to pani do pracy pani nie chodzi. A skąd pani wie? No bo to widać. <laughs> Ja po prostu myślę sobie, ten człowiek był bardzo cierpliwy.
O matko.
Nie wiem, czy słyszał, czy po prostu miał to daleko gdzieś. No przy czym jeszcze ktoś tam jeszcze coś tam mówiła, następna pani, ale ta pani, która zaczęła narzekać, po prostu zrezygnowała z tej kolejki. I mówię tak, nie ma tego czegoś, bo ta pani, która sprzedaje, ta ekspedientka, ona spotyka się z ludźmi różnymi i zamiast przyjść do tego sklepu, dzień dobry, uśmiechnąć się, o ile by było łatwiej w takiej kolejce postać nawet te 10 minut.
Czy jakiś taki small talk sobie przeprowadzić, porozmawiać, poznać tych ludzi. Niektórzy nawet małżonkowie poznają się w kolejce, czy poznawali się w kolejkach po prostu, więc może warto, ale no narzekających to raczej nie.
Tak, tylko tutaj No nie, raczej nie. Nie wiem, co to znaczy, co narzekających nie.
Ale ten, że narzekający to się raczej w sobie nie zakochają.
Nie, no.
A, ojej, zimno, zimno jest, matko, tutaj oblodzona posadzka, oblodzona, no nie, to lato przyjdzie. Lato przychodzi, gorąco, zdmuchałam ci kartkę, gorąco, ileż można, och, ileż tych upałów. Słuchajcie, ja nie mogę tego znieść, mi jest rzeczywiście zimno w zimie i wtedy marudzę, że jest mi zimno, ale nigdy jak jest cieplej już nie marudzę, bo mi jest zawsze za zimno.
Ale może to takie sytuacyjne są sprawy, tak?
Ale wiesz, ale są ludzie, którzy są zawsze niezadowoleni.
No, zgadza się.
No zobacz, jaką miałaś sytuację po kolędzie, jak się ksiądz zdziwił. Powiedz.
No, przesympatyczny ksiądz był, tak. I pyta się, myślę, że się aż bał zapytać, bo mówi, co u Państwa słychać? Ja mówię, że wszystko dobrze, no w naszym wieku co więcej potrzeba, tak? Jest zdrowie w miarę, można iść na spacer. Ja mówię, świat jest piękny. I nagle ten przystojny ksiądz jeszcze bardziej wyprzystojniał, bo patrzył się z takim zdziwieniem i mówi, wie Pani co, jak miło słyszeć, tak? Tak mało osób jest zadowolonych, mimo tego, że nie mają powodów do narzekania, tak? Bo ja uważam, że w moim wieku to jest szczęście od Boga, że ja mogę sobie sama pójść, że ja mogę sobie zrobić przyjemność iść na lody, że mogę czytać, że mogę właśnie siedzieć tu przed Państwem i uśmiechać się. No myślę, że tak. I aż się zapytałam, czy naprawdę tak dużo ludzi narzeka. No może niedobrze, że tak tego księdza to <laughs> odnaduję, ale
Ale nie, no wiesz, w szczerości nie kłamiesz, no to co?
no nie, no właśnie tak. I tak na przykład jak idę, tak, jak idę na spacer i na przykład boję się już zapytać kogoś, jak spotkam, co słychać.
Więc ja ci powiedział, że 90% nie narzeka.
Bo taką śpiewkę znam od parunastu, parudziesięciu lat. No co może być słychać? Stara bieda!
Stara bida! <laughs>
<laughs> A ja mówię, to dobrze, że nie ma nowej biedy. <laughs> Tak?
No.
Z tą starą można się pogodzić, przyzwyczaić, jak ze starą żoną też się można do niej przyzwyczaić. No ale mówię, że tak po prostu takie,
Taki sport narodowy mamy. Narzekać. Ze wszystkiego jesteśmy niezadowoleni, mam wrażenie. Pada źle, bo nie można wyjść. Nie pada źle, bo susza. W telewizji mówią dobre rzeczy, no co to za wiadomości, nie mówią o innych. W telewizji mówią same złe rzeczy, o co to za wiadomości, jakby same tragedie były na świecie. Po prostu wszystko wszystkim nie pasuje. Ja się zastanawiałam nawet, z czego to wynika. Masz pomysł, z czego to może wynikać?
nie wiem, ja nie wiem.
Takie wieczne narzekanie.
Czasami Może nie potrafią ludzie inaczej. Ja nie wiem, z czego to wynika.
Ale nie potrafią się ucieszyć, czy w ogóle nie widzą tych dobrych rzeczy, jak myślisz?
Czasami ja myślę, że nie widzą, bo wiesz, myślę, że nie widzą, bo nieraz tak faktycznie ktoś ma jakiś problem i nie pomyśli, że to jest mój problem, że to ja stworzyłam ten problem, czy ktoś stworzył, tylko Panie Boże, czemu to tak się dzieje?
Czemu mnie tym doświadczasz?
Czemu? Ale czy co dałeś temu Panu Bogu, żeby...
Ale przede wszystkim, czy zauważyłeś, ile dobrego dostałeś?
No, naprawdę.
To, że w ogóle masz czym narzekać, to, że masz ten język, że jeszcze nie straciłeś głosu, że masz drugiego człowieka, do którego możesz to powiedzieć, to zamiast się tym ucieszyć, że jest ten człowiek, że nie jestem całkowicie sam, prawda?
Tak, ale tak, no i nagle ten problem mija, bo tak cię skracam troszeczkę, ten problem mija, jest już fajnie i moja zasługa, jest fajnie, kupiłem sobie to, mam nowy samochód, no fantastycznie, fantastycznie.
I że mam... Mhm. Spłaciłem ten kredyt, który był dramatyczny, tak.
Nie ma komu podziękować.
Tak, już temu Panu Bogu się nie podziękuję, tylko się jemu zarzuca te rzeczy, które mi nie wyszły w życiu.
No ale tak.
A tak naprawdę od niego zależy, czy dzisiaj będę mieć w nocy zawał, czy też nie. Czy dzisiaj, czy jutro się obudzę, czy nie.
No po prostu, ale też nie możemy obarczać wszystkiego osobą Pana Boga, tak? Bo no to nie jest koncert życzeń.
W sensie wszystkim, tak, wszystko złe, tak, tak.
I musimy się zastanowić nad sobą, czy ten uśmiech tej pani chorej na ulicy nie sprawi przyjemności? Czy odezwanie się do niej, że pani ma ładną kurtkę, nie sprawi jej przyjemności, a mnie uraduje, uraduje, tak, że pani się uśmiechnie do mnie.
Mhm.
Czy tak jak kiedyś w kolejce pani zabrakło złotówki, nie, nawet nie całej złotówki w sklepie i tak stała przede mną, no i co tu oddać, bo pani faktycznie nie miała, może nie miała w tym momencie. I ja mówię, nie, niech pani nie odkłada tej pani, ja dołożę tę złotówkę, tak, podzielę się. I ona była tak zszokowana, jak ja bym daję co najmniej 1000 złotych. Dziękowała mi przez całą drogę, dopóki nie wyszłam z samochodu.
No i zobacz, i tobie pani dziękowała przez całą drogę za złotówkę, a my Panu Bogu nie dziękujemy za życie. I nie cieszymy się tym, że ptaki latają, że słońce wstaje, że ziemia rodzi.
Tak.
My nie wiemy, jak ta ziemia rodzi, dlaczego, skąd te nasionka się biorą. Wiemy technicznie, skąd się biorą, ale kto się da...
Ale świat jest piękny, naprawdę.
Świat jest piękny. I to narzekanie naprawdę... Są ludzie, którzy mają co do czego narzekać, na których wszystkie plagi egipskie wypadły. Są to też czasem konsekwencje pewnych decyzji i tutaj nie będziemy wchodzić w temat cierpienia, bo to nie jest temat tego programu. Ale po co taka ilość narzekania i marudzenia, szemrania, gadania naokoło, że coś się nie podoba, bez dostrzeżenia tego, jak dużo mam, jak dużo takich właśnie pięknych rzeczy nas otacza.
To jest piękne. Tak, jak dużo radości, bo na przykład no, nie ma powodu narzekań. Zapraszam koleżankę na kawę.
O.
No zadowolona jestem, spotkam się z nią, tak? Dzień dobry, fajnie, cieszę się, że przyszłaś. Co tam u ciebie? Dawno cię nie widziałam. No co może być? Mówi, wiesz, widziałaś, co się na świecie dzieje? No ja już myślę sobie, miałam się rozweselić. A ten taki, a to takie, a to takie. Ja mówię, proszę cię, ja polityką się nie zajmuję, tak? Ja przyszłam teraz na kawę i zaprosiłam cię na tę kawę, żeby miło spędzić czas. Powiedz mi, co u ciebie, tak? Jak twoje dzieci, co robiłaś?
Jak twoje wnuki, tak.
No powiedzmy. No i po prostu to, radujmy się, tak? Że ta kawa jest fajna, że kupiłyśmy herbatkę z różą, bardzo... <laughs>
My tu mamy wodę, Haneczko, tu kawy nie mamy.
Ale mówię o kawiarni, gdzie pani serwuje.
<laughs> A no tak.
Sama cię zaprosiłam na herbatkę z różą, przepyszna.
Z różą, tak, tak.
I to jest fajne, to jest kawiarenka, przepyszna herbatka, cudowna obsługa w Świdnicy. <laughs> Nie mogę powiedzieć chyba nazwy, bo nie bardzo chyba. Ale no tak. I cieszmy się tą chwilą, tak? Bo ja nie wiem, czy ja tę herbatę nie wypiję, pójdę do domu i jutro nie wstanę. Bo to nie chodzi już o wiek, ale w każdym wieku może się zdarzyć taka tragedia dla rodziny.
Czyli należy się cieszyć każdym dniem, każdym, absolutnie każdym, jakby był ostatni. I wtedy może nie będziemy narzekać, nie będziemy marudzić, tylko ucieszymy się tym, co w dany dzień. Wiesz, ja też nie jestem wolna od narzekania, jakiegoś tam marudzenia, ale zastanawiam się, jaki jest na to sposób, żeby przestać.
Nie wiem, jaki jest sposób.
Żeby przestać. A może wziąć sobie taką karteczkę, jak tu masz notatkę, i zapisywać, ile dobrych rzeczy mnie spotkało w ciągu dnia.
Tak? A wiesz, co wczoraj mnie uradowało?
No.
<laughs> A byłam w sklepie i tak myślę sobie, kupię kwiatki. Tak, Patrycja miała wczoraj święto, ale takie święto, no nie dla wszystkich ten dzień.
Haneczko, nagrywamy na marzec odcinek.
No i co?
A to nie było wczoraj, już w marcu nie będzie już wczoraj.
Ale to nie wiesz, co chcę powiedzieć, tak?
<laughs> A to by nie było, ale...
No, <laughs> ale kupiłam kwiatki, tak?
<laughs> Tak, tak.
I kupiłam i się cieszyłam i wyszłam z tymi kwiatkami.
Zaraz się wszyscy będą wiedzieli, w który dzień nagrywamy ten odcinek na marzec.
Nie, nie.
Zobaczysz, doliczą się.
No to trudno.
A ciekawa jestem, czy się doliczycie. O którą uroczystość mamusi chodzi?
No, ale przyszłam do domu, no nie da mi skończyć, no po prostu. Chyba nie będę mówiła o narzekaniu. I przyszłam do domu i myślałam, że ona nie zauważy tych kwiatków, naprawdę, bo tak już się przyzwyczaiłam tych ludzi narzekających. I mówię, Patusiu, ładne kwiatki stoją na stole. O, no ładne, ale nie zwróciła <laughs> uwagi. A ja się tak cieszyłam, że zrobię jej tę przyjemność i te kwiatki staną na stole i przy tych kwiatkach pijemy kwiatki.
No bo ty zawsze kupujesz kwiatki, no.
<laughs> Bo ja lubię kwiatki.
I widzicie, tak samo można prezentów od Pana Boga nie zauważyć. No bo ty zawsze kupujesz kwiatki, bo lubisz kwiatki i one umykają.
Tak.
Bo Pan Bóg codziennie daje nam przeżyć i możemy tego nie zauważyć. Czy tak jak było w znanym utworze, którego chyba za moich czasów się wszyscy w szkole uczyli. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz.
Czy dowie, jak go tak się psujesz.
Więc póki mamy zdrowie i możemy chodzić o własnych siłach i można zrobić taką fryzurę, jak ja mam i sobie poszaleć, to znaczy, że <laughs> no i znowu narzekasz.
No i mi nie chcą zrobić takiej fryzury. <laughs> Nie narzekam, bo mam włosy, jeszcze mi zostało trochę po zabiegu, także cieszę się z tego, co mam.
<laughs> Że jeszcze trzeba je utrzymać, tak, i może później poszaleć, ale żeby się ucieszyć, ucieszyć każdym dniem, ucieszyć każdą nawet drobną rzeczą i tu skończę, że ten taki pomysł może jest taki, żeby rano ucieszyć się z tego, że się obudziłem, a wieczorem zrobić sobie taki rachunek sumienia, ale taki ignacjański rachunek sumienia, czyli za wszystko, co złe się wydarzyło, przeprosić Pana Boga, ale przejść też przez cały dzień i zobaczyć całe dobro, które się wydarzyło. Wszystko dobre, co się wydarzyło w ciągu dnia w moim życiu, czyli właśnie, że wstałem, że miałem co zjeść na śniadanie, że ktoś się do mnie uśmiechnął, że ja mogłem się do kogoś uśmiechnąć, że dotarłem tam, gdzie miałem dotrzeć. Ja teraz wymyślam, wiecie, wszystko, że po prostu za całe dobrodziejstwo i jak zobaczymy, jaki jest ogrom tego dobra w porównaniu do tej nikłej ilości zła, którego często sami sobie narozrabiamy i są konsekwencje naszych grzechów, naszych zachowań, to będziemy wiedzieć, żeby nie narzekać i dziękować Panu Bogu za ten ogrom dobra każdego dnia, który dostajemy, tak jak te kwiatki od Ciebie, których nie zauważyłam. Po prostu tego nie zauważamy, bo się do tego przyzwyczailiśmy.
Ja Ci powiem, że do pewnych rzeczy się nie przyzwyczajam. I tak jak od pewnego czasu, od kilku lat, zawsze rano, jak wstaję się, Matko, dzięki Ci Boże, że mogę iść do toalety sama. Dziękuję Ci.
Naprawdę?
Tak. <laughs> A co?
Nie, no to fajnie.
Źle powiedziałam?
Ja
<laughs> Tak, zawsze. Każdego dnia. Może wieczorem nie do końca, tak jak powinno być, ale rano tak cieszę się, otwieram oczy, myślę, widzę ten świat piękny.
mam tu jeszcze w swojej notatce, że jeszcze, ale to często ludzie mówią, że nie mówią, że u nich jest dobrze, bo się boją, że ludzie będą im zazdrościć i będą zawistni, albo że ich okradną. To często słyszałam się z taką, spotkałam się z taką opinią, że dlaczego mówisz, że u Ciebie wszystko dobrze, biznes Ci się kręci pięknie, w ogóle dlaczego mówisz, że jest źle? A żeby mnie nie okradli. Albo żeby nikt nie miał do mnie zawiści jakiejś.
A nie umiem zrozumieć. Ale to i tak ci, co widzą, a chcą mieć zawiść, to i tak będą mieć. Dlaczego mam się sama jakoś tak niszczyć?
Do nas mają zawiść ludzie, często widzę właśnie przez to, że jesteśmy radosne. Że to ludziom nie pasuje.
No cóż, my też mamy swoje ciężary na sercu, ale nie obarczamy innych.
Ale się upominamy wzajemnie.
Tak, tak.
Weź przestań, weź, weź już po prostu nie narzekaj.
Nie męcz mnie, mówi do mnie.
<laughs>
Proszę cię, nie obarczaj mnie swoimi problemami. Mi się płakać wtedy chce.
Zobacz, zostawiłaś telefon w kadrze tak blisko przy samej kamerze.
Dobrze, że nikt nie dzwoni.
<laughs>
A widzisz.
Zobacz, on jest większy od naszych filiżanek w tej optyce.
To co mam ci teraz powiedzieć? Mam go wziąć?
O, będzie ładniej na końcówkę.
Dobrze, że nikt nie zadzwoni, bo jeszcze nie wyłączyłam. A jakiś taki dzień dzisiaj mam. Taki właśnie, taki cudowny.
<laughs> No.
<laughs> <laughs> Byłam już z pieskiem sisiu <laughs> i teraz pójdę znowu na spacer. I to jest radość, bo pójdę na własnych nogach.
Tak, bo masz siłę, żeby pójść. A po zabiegu nie mogłaś, musiałam cię wyręczać, to gdzie też człowiek trzeba doceniać.
No, nie mogę. 3 tygodnie, ale też nie narzekałam.
Nie, nie narzekałaś.
Powiedz, że nie narzekałam. Nie narzekałam.
Nie, bo przyjechałam. <laughs>
Przyjechała, tak. Opatrunki mi robiła na głowie. No, ale nie narzekałam.
No ale i tak fajnie. Cieszmy się, że włoski odrastają, że to wszystko fajnie.
No, nie narzekałam, naprawdę cieszyłam się, że... I właśnie, cieszyłam się, że ona jest. Tak. Że nie muszę sama iść z tym psem, że te 3 tygodnie mogłam sobie spokojnie odpocząć. Ugotowała nawet, posprzątała.
No, to jest naprawdę wyjątek w moim wypadku.
<laughs>
To rzeczywiście też łatwiej zauważyć niż te kwiatki.
Ale to była radość dla mnie, tak, to była radość.
<laughs> Tak mówię, że łatwiej zauważyć niż te kwiatki, bo to tak rzadko bywa, co nie?
Daj spokój.
<laughs> I słuchajcie, na koniec coś jeszcze chcesz powiedzieć?
<laughs>
Czy nie chcesz już nic powiedzieć? Czekaj.
Nie myślę, że mnie przystopowała, żebym już więcej nic nie mówiła.
Nie, nie, nie.
<laughs>
No bo, jeszcze zanotowałam, dlaczego ludzie mogą narzekać, że być może dlatego, że po prostu zapisałam to bardzo nieładnie, że są nienażarci. Czyli, że cały czas
Nie znają się na żartach, czy są nie na jedzenie?
nienajedzeni, nienajedzeni, że wszystko, że nawet jak coś mają, to cały czas im czegoś brakuje.
<laughs>
A to kasa, a to kasa, a to kasa, a to kasa. A ileż można tej kasy przejeść? Ileż tej kasy można przepić czy przebalować? Albo a to to, a to jeszcze to mi potrzebne, a to jeszcze tamto. I tak naprawdę umierają i nawet nie zdążą się tym nacieszyć. Tak jak ten głupiec w Ewangelii, o którym Pan Jezus mówi, że zgromadził, tak mu pole obrodziło, co ja teraz zrobię, poburzę spichlerze, pobuduję większe i w ogóle, i będę mógł teraz leżeć i odpoczywać. A Pan Bóg mówi, głupcze, głupcze, dzisiaj zażądają twojej duszy i komu to przypadnie. Nie warto aż tak gonić. Taki nasz, myślę, że mogę powiedzieć, przyjaciel, przyjechał do nas bardzo daleka, z miejsca, w którym jest wojna i nie mówimy o Ukrainie. I my mówimy, czemu ty wydajesz tak pieniądze? A on mówi, bo mam jedyną okazję, żeby je wydać.
No.
Mam jedyną okazję i sprawia mi to radość, żeby jakieś pieniądze wydać, bo jak tam wrócę, już nie będę miał tej okazji. I nie mówimy o Ukrainie, mówimy o dalekiej, dalekich stronach.
No nie. O, daleko, daleko.
I to też dosyć niedawna sytuacja. Także
Ale też cały czas był uśmiechnięty i sprawiało mu to radość, że może nam coś kupić.
tak. Tak.
<laughs>
Jedno co prosił, żeby go nie obwozić po miejscach, gdzie są pamiątki wojenne, bo ma wojny dosyć u siebie.
Tak.
Więc na koniec myślę, że siostra Wanda, ona nas ogląda i tak wysłała nam, i to była taka moja pierwsza w ogóle inspiracja, jak przeczytałam ten wierszyk, tobie wysłałam od razu, żeby ten program w ogóle o narzekaniu zrobić. I ja nie wiem, czy to siostra Wanda sama napisała ten wierszyk, czy to jest czyjś wierszyk, więc jakby siostra mogła tutaj podpisać w komentarzach później, czy to jest jej, czy to jest czyjś. Wiem, że napisany 27 stycznia, czyli niedawno.
Nie narzekaj. Śmiej się, nie narzekaj, bo to zdrowiu szkodzi. Chcesz szemrać? Poczekaj, bo to dobro zrodzi. Zrzędzenie, kwękanie ludziom nie pomoże. Tylko szpeci panie, panom czyni gorzej. Nie psiocz, nie przeklinaj, gderać nie wypada. Zobacz, gdzie przyczyna i swe serce zbadaj. Nie obwiniaj bliskich ani obcych ludzi, bo poranisz wszystkich i wielu ostudzisz. Dziękuj wszystkim zawsze, bo dużo dostajesz. Lepiej ci z tym będzie, lżejszy pójdziesz dalej. Nawet nie spostrzeżesz, kiedy się to stanie, że ci szczęście szczerze hojnie się dostanie. A więc nie narzekaj, uśmiechaj się mile, sukces już cię czeka za maleńką chwilę.
Hurra, za maleńką chwilę. Co chwilę mamy radość.
Co chwilę mamy radość i postarajmy się nie narzekać. A może wy macie jakiś swój sposób na nienarzekanie i ukrócenie tych, którzy do nas narzekają. Podzielcie się z nami w komentarzach, tam łapkę w górę dajcie, bo zapomniałyśmy o tym mówić, więc jak Wam się podobał odcinek, to łapkę w górę, jeszcze zasubskrybujcie, żebyście mieli powiadomienia o wszystkich nowych odcinkach na kanale.
Mogą być dwie łapki. Jak możecie właśnie na nas patrzeć, to tak właśnie zróbcie.
Jak macie ochotę z nami tę kawę, czy też wodę w filiżankach pić.
No i powiem, matko już musi narzekać, że wody nalałam. No.
Ja nalałam, ale ty chciałaś.
Ale chciałaś kawę. Ja chciałam...
<laughs> Z Panem Bogiem, cześć, pa, pa.
<laughs> Do zobaczenia. Tu my żegnamy Was.